Siema widzowie, mini zmiany w Multiverse Fighting Simulator. Ym, ponieważ po filmiku y, ogólnie legendarki były zbagowane, teraz one są dużo, dużo silniejsze. Y, mają siedem, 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 siedem miliona. Y, na przykład takie wszystkie w ogóle pety zostały zbuffowane leciutko. W ogóle te Walkirie były dużo gorsze wcześniej, to też. I pamiętajcie, Thor, o tu są te gorsze, widzicie? Stare. Y, mają, bo mają niższy level i później dopiero poprawili. Niedawno poprawili i zrobili im o dziesięć wyższy level, ponieważ jakbyście nie wiedzieli, te, te tutaj stare rzeczy, te, o na przykład mają setny level. O, patrzcie, setny level. I oni zrobili poprzednie rzeczy też pod setny level. Yy, setny level. I dlatego te tutaj, ha, ba, yy, te tutaj pety są ekskluzywne, ponieważ były one przez dosłownie parę minut w grze i jak gdyby weszły trade, one naprawdę są dobre. Na sto, setnym levelu jakby nie da się go mieć w grze. Jest to bardzo rzadkie. Jakby nie da się go mieć, więc jest to rzecz, której nie da się mieć. Jest tutaj więcej rzeczy nie mam, bo się sfuzowały, jak fuzowałem, ale wtedy, to wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to weszło i po prostu sfuzowałem. Ale dobre to, że mam te tutaj legendarki. Wydaje mi się, że y, ten sorter też mógłby być, też jest chyba, też mi się wydaje, że jest zbagowany i bo jest na sto trzecim levelu, więc jest on też. Nie, tak, jest on też zbagowany, więc jest dosyć rzadki, bo on normalnie jest dużo, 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 yy, dużo silniejszy. Mimo że to jest, mimo że to jest dosyć słabe, to i tak to jest rzecz, która nie da się zdobyć, więc gdyby weszły trade'y, to mogłoby mieć naprawdę całkiem sporą wartość, ponieważ jest to niemożliwe do zdobycia. A jak coś jest niemożliwe już do zdobycia, to... Oj, patrzcie, kolejny Hulk poleciał. Ale myślę, że dużo osób sobie nadrobiło, jak weszły, więc dużo osób tego może, to może mieć, ale... I jeszcze... No nie wiem, czy dużo osób to ma. Pewnie, pewnie skasowali i dodali sobie do jakiegoś... do jakiejś lepszej rzeczy i usunęli i tyle z tego było. O, Valkyria Shiny kolejna. Bardzo fajnie, będą do fuzów, żeby sobie takiego sfuzować. Ja ich nie będę ulepszał w ogóle tych mm, balków, bo oni naprawdę jak... O, Shiny, Shiny Hulk, wow, fajnie. Już od razu szybko Shiny poleciał. Teraz czekamy na Mythicala w następnym odcinku, yy, czyli o, czyli za jakieś we, we wtorek chyba będzie odcinek. Będę kończyć, będę robił trochę aren i będę też dokończę sobie quesciki, bo quesciki troszeczkę yy, quescików troszeczkę yy, zostawiłem troszeczkę quesciki. On ma trzynaście milionów. On jest super dobry. Patrzcie, to jest nie shiny, a to jest shiny. Jo pierdziele.
Gdzie? Wezmę sobie... Otworzę troszeczkę i wezmę sobie później boosta, widzowie. I będę miał y, sobie... Będę miał takie fajne rzeczy. Ale nie no. Jak mam cztery pety zbagowane, ja mam nadzieję, że jakby kiedyś weszły jakieś trade'y, to ja mam nadzieję, że te pety będą coś warte. Pewnie wszyscy je skasują, a jeżeli one są zbagowane, nie wiem, czy są coś warte, to są legendarki, jakbym miał mythicala takiego. Ojeju, to musiało być przykre, widziałem, nie, to chyba było już po zmianie, albo przed zmianą, nie, przed zmianą, chłop wydropił shiny mythicala, on jest jeszcze, on jest taki, on jest taki, ma tyle mocy, co ten mythical shiny, więc to, musi, to musiało być troszeczkę przykre, bo chłop, chłop stracił naprawdę dużo mocy, ale no, mógłby mieć naprawdę silnego peta, to jest jeden, trzeci najsilniejszy pet w grze, a on stracił go, bo... No nieważne. W ogóle zmian, zmian jest troszeczkę, tak chciałem powiedzieć tylko, że zmian jest troszeczkę. Yy, zacznijmy od tego. Dodali tak, że tutaj jest taki znak zapytania, więc podejrzewam, że to będzie świat z... No, się w przypadku innych światów też tak było, ale nie wprowadzili. Trochę... Yy, no. Oj, tu są te trzy, te trzy, trzy najlepsze. E, zobaczmy, ile taki tor. Milion. Nie będę go robił. W sumie jest shiny. Więc spróbujmy, zobaczmy, ile chłop będzie miał. Yy, tak dla testu. Mam coś lepszego? Nie stać mnie na to. No to co, lecimy. Lecimy. I sukces. Zobaczmy, ile chłop ma. A, słaby jest. Ale lepszy od Jar Jar Binksa. No to wróćmy do openingu. Yy, jeżeli są, jeżeli zaszło troszeczkę zmian, mianowicie naprawdę fajne boosty są na trzy cash, trzy tickets, yy, bo trzydzieści milionów za arenę, normalnie dziesięć, to trzeba trzy areny, żeby dostać jajko. A jak mam jeszcze dwa razy tickety, to ja mam sześć razy tickety, dostaję sześćdziesiąt sześć milionów y, ticketów za jedną arenę. Czyli to są dwa jajka. <laughs> To jest naprawdę szybko przejdzie się. Póki jest ten event, to jest event ticketowy. Pod tickety i pod kasę. Jak się ma boosta dwa razy cash i dwa razy ticket, to jest po prostu event pod tickety i pod, yy, i pod yy, casha, więc trzeba, trzeba korzystać, trzeba korzystać, póki jest taki event i sobie uzupełnić na przykład indeksik, bo indeks, no po prostu przydaje się czasami. Zobaczmy w sumie, ej, wiem, że doszło chyba szanse na shiny w indeksie. Te dwa, to jest chyba Loki, to nie wiem, kto to jest, to też, to jest jakiś tam typo, to jest chyba inna wersja Lokiego. Wiem, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt cztery na, w indeksie, no, czyli nie trzeba, czyli nie trzeba mieć czterech postaci. Yy, chyba nie wydropią. Yy, trzy, tam brakuje mi jednego, tu trzech i jeszcze trz, dwóch. To jest sześć postaci. Jeszcze raz, bo jestem...
Eee, jestem trochę dziś... Będzie mi brakowało, będę potrzebował tego Mythicala i będę miał kolejną rzecz w... Będę miał kolejny mnożnik biletów, jak wydropię Mythicala, bo wtedy sobie ogarnę po prostu krystale do końca. Będzie git. pięćset czterdzieści tysięcy. Kiedy one znikają? Proszę, ja bym chciał wiedzieć. Bardzo chciałbym wiedzieć, kiedy to coś zniknie. Bo jednak troszeczkę czasu zajmie, zanim ja wszystko... Ja chciałbym to otworzyć, chciałbym do, do tego wyfarmić troszeczkę. O, Walkiria na, na kryształem mocy. Ile pani bije? cztery miliony. A normalnie pani bije... Eee, trochę się zawiodłem, wie pani. Dobra. Yy, w ogóle to mi wypadło. Nie wiem, to jest jakaś legendarka za coś. Zobaczmy. Czekajcie. Yy, otwórzmy, albo nie. Nie otwieram już. Yy, tylko, widzowie, biorę to, biorę to. Yy, klikam tu i zobaczmy, jaki level. sto osiemnasty, lecimy. trzydzieści jeden milionów. Jest trochę, jest dużo lepszy. Jest lepszy. Jest lepszy, bo to ma dwa szardy. To jest, to jest mój najlepszy pet w ekwipunku. Najlepszy. Zobaczmy. Ulepszymy zaraz go sobie. Tylko wywalę te wszystkie balki, bo one mi... O tego też mi są niepotrzebne. To, to są... No, po prostu ulepszmy kolegę. Bardzo ładnie. I teraz o trzydzieści pięć milionów. Idę szybko. Mam mało czasu. Wiecie co, widzowie? Siema, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, cześć.